Pamiętasz swój pierwszy raz?
Tego się nie zapomina.
Ale co w malinowym chruśniaku, czy...
Leśmiana? Nie, nie. <laughs> Chyba pamiętam na Harmonii ko- ko- Kosmosu. To, że tak powiem, gdzieś pamiętam to, że e, żeśmy poszli e, z, chyba z jedną, e, że tak powiem, właśnie gdzieś pod namiot, coś takiego i była osoba i mi tłumaczyła jeszcze ca całe zagadnienie, czyli przede wszystkim B H P.
Tak?
<laughs> Jak masz pierwszy raz, to musisz pamiętać o swoim bezpieczeństwie. No i żeś mi tłumaczył to mniej więcej, jak to wygląda i w ogóle. No i pamiętam, no, no ja byłem no spięty, nie ukrywam, bo wiesz, dzieje się. No i jak to się robi?
Co mam powiedzieć spiętemu?
No, no <laughs> żeby się rozpiął.
Żeby się rozpiął.
I pamiętam to, żeśmy chyba jakieś kobiecie robili, ale grupowo, nie? I że ja, moim zadaniem było wspieranie.
Mhm. Grupowo żeśmy kobiecie robili. No daj spokój, mógłbyś to jakoś ubrać słowa.
Robiliśmy jej dobrze.
<laughs> Skutek był, no.
Ale, ale zadowolona była. Najważniejsze, że potrzebująca była zadowolona.
Jeszcze Irminę w to mieszasz.
Ale to się...
Co ludzie pomy- Co ludzie powiedzą, no.
No nie, no... Żeśmy się wymieniali. Nie, całkiem dobrze. Nie, powiem, praktyka była super. Dla mnie, jeżeli humorystycznie podchodzę i praktycznie, od razu na głębokie wody, ale było to dla mnie niezwykłe doświadczenie.
Nie. Od razu na głębokie wody poszedłeś.
I jak to szło poprzez teorię, a w zasadzie to od razu w praktykę, tak? No i zacząłem to czuć coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej.
Ty <clears throat> pamiętasz, jak straciłeś dziewczynę przez zabieg? Jak przyjechaliśmy do ciebie do Oslo? <laughs>
Ale...
Kamienie nerkowe ją nawalały, że do wanny z gorącą wodą się musiała położyć, tak?
Tak, tak. Byliśmy na jednych z, na Oslofjordzie w Oslo. Są takie wysepki, gdzie się płynie specjalnie promem.
No.
Pojechaliśmy sobie tam na wycieczkę, żeby zobaczyć co i jak. No i pamiętam sytuację następującą, że no, padło hasło, że dziewczyna się źle czuje, bo ją nerki bolą, czy coś takiego, że jest naprawdę źle, jest w, w, w tym, w wannie i żeby zrobić zabieg. No, ja zaproponowałem jej, żeby zrobić zabieg. No i padło hasło, no to robimy tak...
No to co? piętnaście dwadzieścia sekund, nie więcej. O, taki strzał we trójkę, nie?
Tak. Tak. I w tym momencie ona pisze, pisze, żeby natychmiastowo przestać, natychmiastowo przestać, że, że, że czuje gorąco i w ogóle, że ona już jest zdrowa, tak?
I to był szybki strzał. E, I pamiętam sytuację dalszą taką, że e, dalszą taką, że
Że się przestraszyła, że to jakieś czary.
że się przestraszyło, tak, że to są czary. I potem była sytuacja taka, że e, robiłem kolację
Mhm.
i e, zaciąłem się, myśląc o niej, że zaciąłem się.
A nie, to było po trzecim dniu. To jak żeśmy lecieli już z powrotem do Polski i miałeś nas odwieźć.
Tak, tak. Tak, i ja myślałem, tak.
I żeś puszkę jakąś otworzył nieuważnie i żeś się tą puszką prze...
Puszkę właśnie. I przyciąłem, i przyciąłem tu i była akcja, akcja poważna.
A my w samochód i mieli, mieliśmy już odlecieć, a ty nie możesz prowadzić, nie?
No tak, bo
A my znajomość Oslo, co prawda trzy intensywne dni, ja tyle nie... Te, takiej wycieczki to ja przez dziesięć lat nie zrobiłem, y, tylu kilometrów.
jak na odpowiedź, na, na odpowiedź Jacka, jak było w Oslo, jakoś to przeszedłem.
Bez łękotki. Ale żeś mnie przegonił.
A, ale co było dobre, że żeśmy też wtedy robili zabieg właśnie na tą przeciętą ranę.
No.
I żeśmy się, pamiętam, że ona się momentalnie, ja, ja gdzieś tutaj jakąś tętnicę trafiłem, czy coś tam rodzaju, ta krew się lała dosyć, no.
No ciekło, no jak ze świni ciekło.
I ja pamiętam, że nawet to był pyk, za, zasklepienie i wszystko okej. I e, wracając humorystycznie oczywiście.
Jeszcze, jeszcze podczas jazdy oglądałeś.
Tak, dokładnie. I e, drodzy Państwo, żeby było, e, żeby nie było, powiedziałem Jackowi, naszej znajomej, o tym, że zabiorę ich do najbardziej oryginalnej restauracji i nigdy w życiu nie będą w lepszej restauracji, nigdy nie będą w takiej restauracji. I ich, drodzy Państwo, zabrałem do restauracji somalijskiej w centrum Oslo, pozdrawiam.
Tak było.
Byli, byliśmy jedynymi, jedynymi białymi i jak, jako jedyni, uwaga, żeśmy jedli sztućcami.
I tam się chodzi za dnia, bo w nocy nie widać kelnera.
Tak. <laughs> Nie, w ogóle. Słabo. I to było, było pamiętam, że ten wyjazd był też taki znaczący.
Nie, nie zapomnę, nie zapomnę tych, tego smaku. Rewelacja, polecam.
Przepyszne jedzenie. Naprawdę przepyszne. Wbrew pozorom, tak?
Mhm.
E, I pamiętam, pamiętam, żeśmy właśnie wtedy w trasie, żeśmy rozmawiali i że jak coś, żeby, że harmonia kosmosu, ja jeszcze nie wiedziałem, czy, czy będę, czy nie będę i tym podobne. I ja nagle tak wyszło, że zjechałem. To, to był akurat na, na ten festiwal, no i cała seria wydarzeń dalszych.
Mhm.
Ale z humorem, wszystko z, z uśmiechem i, i z humorem.
I mieliśmy jeszcze y, taki fajny epizod, co nam kot pomógł nerki y, leczyć, pamiętasz?
Tak.
Nerki czy wątrobę, co to było?
Eee, nerki, nerki.
Nerki. Nerki.
Tak.
Mamy pacjenta na stole.
Tak?
Tak.
Tak. Jesteśmy, robimy zabieg i w tym momencie na takim stołku, bo do masażu, tak? Bo, tak?
Stół do masażu był.
I nagle w tym momencie kot skakuje i idealnie kładzie się na nerkach.
No. Na nerkach. I idealnie kończy wtedy, kiedy my kończymy.
Tak. I schodzi, dziękuję bardzo.
Także mieliśmy zespół mieszany.
Tak, zdecydowanie.
I to jeszcze kotka była, więc podwójnie mieszany.
Tak, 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 tak. To były, nie, wiele takich rzeczy z humorem, bo mimo wszystko duchowość też jest poczuciem humoru i dystansu do samego siebie. Tak? I do tych sytuacji, nawet jak prowadzimy tą rozmowę, z dużym dystansem, humorem.
No tak. Znaczy wiesz, no tak jak powiedziałem, na spinie zawsze, zawsze jest gorzej, no.
Tak.
Zawsze jest coś. No.
Tak.
Tak, na luzie, jak wchodzisz w, w te tematy, to, to ten. A teraz z tego co wiem, to pomagasz ludziom, nie?
E, zdarzają się potrzebujący, no z różnych stron, tak?
Mhm.
Różnego rodzaju. Nie ukrywam, że robię e, na tyle, mm, działam na tyle, ile jestem w stanie, tak? Czyli na zasadzie y, wiadomo, że na pierwszym miejscu, mm, bo miałem taki oczywiście w tym swoim doświadczeniu, że jest taki hura optymizm, że no ale działanie intensywne na wielu po, poziomach i polach i w konsekwencji okazuje się, że w tym wszystkim zapomniałem o sobie. Dlatego, dlatego teraz zrozumiałem jedną podstawową rzecz, że jeżeli ja dobrze funkcjonuję, dobrze y, y, prosperuję, to również mogę dobrze prosperować i działać y, na rzecz innych, tak?
Tak, tak. To, ten spokój i ta, to bezpieczeństwo no, jest niezbędne.
To ja już o tym wspominałem, że, y, że przyszedł taki moment, że jestem, jak wcześniej byłem na takiej fali, y, jak to już żeśmy wtedy ładnie nazwał neofitą, <laughs> euforia do kwadratu, to teraz jestem poza potrzebą udowodnienia komukolwiek czegokolwiek. Mnie cieszą feedbacki, jak dostaję informację zwrotną, że pewne rzeczy się wydarzyły, jest dobrze, prawda? I to mnie cieszy, to mnie przede wszystkim cieszy, tak? No, no i że się okazało w międzyczasie, że mam szeroką jakby wachlarz. Mi się bardzo podobał komentarz, że pod filmem, że jak byłem mały, to wpadłem jak Asterix do takiej beczułki, prawda? <laughs> Kompleksowo, że mam wszystko, tak?
Nie Asterix, Obelix.
Obelix, przepraszam, Obelix, tak. I ja po prostu faktycznie, tak jakby w bardzo krótkim okresie czasu doznałem wielu, wielu, wielu rzeczy. No i teraz przekuwam poprzez swoje własne doświadczenia na rozmowy z ludźmi, na, na różnego rodzaju, nie wiem, wyjaśnienie pewnych kwestii, doradzanie, jakkolwiek byśmy to nazwali, tak?
Jak zobaczyłem, jak robiłeś mi zabieg
Mhm.
i nawet jak tak miałem zamknięte dłonie, ty stanąłeś, podszedłeś na pewno do serca i nagle w tym momencie y, y, położyłeś mi dłonie na dłonie, coś takiego i w tym momencie czułem, jak te takie w te poprzez żyły płynie taki złoty dosłownie cieknący aż do mojego serca, takie no nie, ja nie wiem, to światło, czy jakkolwiek byśmy nazwali, normalnie złoto. Do serca, ja widziałem własne serce, jak ono po prostu pompuje taki błysk, tak? Błysk i po prostu te pompowanie tego serca. Ja pamiętam wtedy, że to się, no ale że ty skończyłeś, to się jakby cof, w sensie zniknęło i mówisz, powoli otwieraj oczy. Ja pamiętam do tego, no jak dziś dzień, powoli otwieram oczy, a ty pierwsze co? Myślałeś o tym, żeby leczyć ludzi? To był pierwszy raz. Ja myślałem, że...
No bo czuję, że ciągnie, nie?
Tak, ale najlepsze jest to, że ja na samym końcu cały czas siedziałem i byłem przekonany, że no dostanę jakąś rozpiskę leków, psychotropów i tym podobne, że nie jest beznadziejnie.
<laughs> Psycholodzy nie, prze, nie przepisują leków.
No, no ale nie wiem, po prostu od razu reakcja, tak? Ja, że no, że no normalnie deskrypcję, taką listę, ja zacznę się faszerować. No bo...
No i co, jakoś poszło. Ile to lat temu było? Ile my się znamy? Z pięć, sześć?
Więcej.
Więcej? Czekaj. To był dwa tysiące szesnasty rok. A jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pięć lat.
Szesnasty?
Tak, to był szesnasty. Albo piętnasty, jakoś tak. piętnasty.
Mm. No, piętnasty, szesnasty, no.
A później jak cię z Norwegii wywalało?
No.
Co miałeś ślizg na motorze? Żeś, <laughs> żeś przyjechał z takim siniakiem, kurde, że wiesz co, powiem ci, siedmiolatek jest tej wielkości, co ty miałeś yy, siniaka.
No, <laughs> na cały, na cały bok jeden wielki krwiak.
<laughs>
Ja pamiętam sobie...
I mówię ci, kurde, nie jedź do tej Norwegii.
No, było. Ja pamiętam sobie, że był taki, taką bulwę dostałem na biodrze.
Coś jest nie halo.
Całe ciało mnie bolało. Ja wtedy, wtedy pamiętam, że sobie powiedziałem, że nie, nie będę, nie będę cierpiał. Na zasadzie, że yy, i sobie zrobiłem dosłownie w parę godzin, bo tak robiłem sobie zabiegi, że z taką determinacją, że, że ściągnę sobie tą bulwę, cała reszta, żeby mógł się normalnie poruszać i, i funkcjonować.
Mhm.
Miałem, ja pamiętam, że to był dosłownie jak śliwka, jedna duża śliwka na cały bok. Takie, takie uderzenie miałem.
No i żeś pojechał do tej Norwegii i co?
Norwegii.
I też...
No i złamałem żebra. <laughs> <laughs> I złamałem żebra.
Jak się nie wpieprzysz gdzieś pod pociąg, to kurde...
I to tak, w taki sposób, że ja powiem szczerze, to, to była już taka kumulacja, że po prostu no ewidentnie mnie z Norwegii wywalało, tak? I to jest ciąg zdarzeń. No mówili, żebym jechał, pojechałem i złamałem żebra. Po siedmiu tygodniach.
Ty na drugi dzień, bo pierwszy dzień w robocie to był.
No na drugi dzień <laughs> tak, wysiadłem z samolotu, poszedłem na projekt i na drugi dzień złamałem żebra.
<laughs> Wysiadłeś.
Dwa tygodnie byłem L cztery w Norwegii. Pamiętam, że siedziałem, nie wiedzieli, co ze mną zrobić, bo nawet pamiętam w ciężarówce, jak jechała, nie byłem w stanie wysiedzieć, bo mnie tak wszystko bolało. I mnie postawili przed komputerem, żebym tłumaczył z angielskiego na polski i z polskiego na angielski teksty B H P. No wam pamiętam to po dziś dzień. No nie, to w ogóle nie do pomyślenia, co się działo.
Sprzeciw przeciwko planom duszy bywa bolesny.
Tak, tak, tak. No.
I twoim zdaniem, tak już po tych latach doświadczeń, jak, jak żeśmy sobie pogadali, poćwiczyli razem, te parę zabiegów mieliśmy wspólnych, uważasz, że ludzie są szczególni, jak się, jak się budzą w nich tego typu talenty?
Mhm.
Czy drzemie to, no, czy, czy, czy są takimi, wiesz, the one, takimi wybrańcami?
Co to znaczy szczególnie?
Czy, czy każdy z, z nas w to ma w sobie?
Wiesz co, mi się zdaje, że jeżeli chodzi na samym początku, to takie na pewno jest, czujemy się wyjątkowi, tak? Że, że nagle wow, jaki zaszczyt nas trafił.
A też miałeś tą, tą, ten, ten, tą pychę, przeszedłeś tą pychę, nie?
Tak, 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 ja, tak, bo, bo się, no ale otworzyły przede mną, tak, tak, takie drzwi i tym, y, drzwi, że tak powiem, no i y, jeszcze tym bardziej, że ludzie sami mnie zaczepiali, mówili, że na zasadzie, że jestem taki, taki, opisywali i to, to, to pompowało ten balonik, nie powiem, że nie, tak?
<laughs> Ja cię zostawiłem wtedy.
No ale przychodzi taki moment y, weryfikacji. No.
No tak.
E, I ja pamiętam e, bardzo, bardzo.
Bywa bolesny, nie?
Ja mogę powiedzieć, że miałem takie doświadczenie dla mnie bardzo mocne, intensywne. Może nie było przyjemne, ale było bardzo pomocne, gdzie miałem sposobność jechać do osoby, która dosłownie była przed śmiercią, tak? Jako ta tak zwana ostatnia deska dla ratunku. I powiem szczerze, to ja jechałem wtedy w Polskę siedem godzin, jakoś tak. Ja całą trasę płakałem, bo ja wiedziałem, że w tym momencie, że to, że nie wiem, czy jestem w stanie, czy to nie jest za późno, tak? To była olbrzymia lekcja pokory i nauka dla mnie, ale wychodząc od tego, tej osoby, to poczułem, że naprawdę zrobiłem wszystko, co tylko w mojej mocy.
I wykonałem to, co mogłem, e, najlepiej jak umiałem. E, miałem spokój. Mimo wszystko takie pogodzenie, spokój. No i się okazało, że osoba z, z bardzo takiego, jakby powiedzieć, no ciężkiego stanu, no ale przedłużyła swoje życie, można, można powiedzieć, yy, yy, o te co najmniej dwa tygodnie. Ale dlaczego te dwa tygodnie? Bo te dwa tygodnie spowodowały to, że ona umiała się pogodzić z bardzo wieloma rzeczami, zrozumieć i przede wszystkim pożegnać się z bliskimi. I ci bliscy też inaczej podchodzili do, te, do tematu odejścia, tak?
Mhm.
I to dla mnie było takie, e, mimo że, że wiedziałem, że, że na pewne rzeczy jest za, albo za późno, bo ja się nie bawię w stwórcę, bo dla mnie pokory, lekcja oraz to, że mm, przez to to nie było doświadczenie tylko tej jednej osoby, ale to też jakby całego rzędu osób, które otaczało tę osobę.
Mhm.
No powiem szczerze, bardzo dużo no, zadumy, przemyśleń no, na temat samego siebie i swojego życia, tak? E, zobaczyłem, co to znaczy również dbanie o kogoś, co to znaczy partnerstwo, e, czym jest miłość, co to znaczy, e, że właśnie najcenniejsze to są te rzeczy właśnie niematerialne. Że, że w takich momentach właśnie doceniamy nie te właśnie powierzchowne rzeczy materialne, tylko te wspomnienia, te emocje i taka, taka te, te, tą radość życia, celebrację. No i to jest właśnie takie doświadczenie, czyli wszystko to, co nie jest w pewien sposób mierzalne, w sposób materialny, walutowy, wagowy, objętościowo, tak, czy jakkolwiek byśmy to nazwali, to w tym momencie to właśnie emocje, doświadczenia, ta pamięć naprawdę powodowało to, że ten człowiek, mimo że walczył jeszcze do końca, jednak spowodował, że wszyscy przyjęli to ze spokojem. To jest dosyć nienaturalne, tak? Zwłaszcza, że biorąc pod uwagę...
Nie, to, no, to było nienaturalne. Teraz do tej, do tej natury już zaczynamy wracać.
No nie było, tak. Dążymy, tak.
No.
Tak. Bo my jako społeczeństwo nie jesteśmy przyzwyczajeni do takiego kontaktu ze śmiercią czy z odejściem, tak? To jest zawsze żałoba. Hindusi się cieszą, jak ktoś odchodzi, ale patrzą, jak ktoś przychodzi, tak? To jest taki paradoks jakby życia, no, i kulturowy również.
Zwłaszcza, że teraz ze śmiercią, powiedzmy, jesteśmy przyzwyczajani w każdym razie do tej, do tej śmierci. Mówi się o ludobójstwie, mówi się o tym, co będzie, prawda?
Mhm.
Hmm, czy po szczepionkach, czy po epidemiach, czy po resecie, wiesz, różne wersje. Żeby było jasne, ja niczego nie krytykuję, tylko różne takie wersje krążą w tej chwili, żeby nas się do tej śmierci przyzwyczaić, nie?
Wiesz co, ja tak się zastanawiam.
A jakie pojmowanie śmierci powinniśmy mieć, ponieważ no, umierałeś trzy razy, czy, czy, czy cztery w sumie, zaliczyć tą Norwegię, czy, czy ślizg?
Nie, trzymajmy się, trzymajmy trzy, trzy doświadczenia.
Trzy, trzy, dobra. Zaświadczeniem jest?
Doświadczenie nie, niestety nie, nie, nie jestem w stanie konkurować z Jarkiem Dobruckim, pozdrawiamy.
A, pozdrawiamy Jarka oczywiście. E, no właśnie. I teraz tak, po drugiej stronie czeka, czeka życie, a my uważamy, że to życie się kończy.
Mhm. Nie. No nie, nie, nie kończy. E, <laughs> bardzo fajnie. Nawet wracam do... Opisał to nawet i potwierdził Jarek Dobrucki. E, <laughs> nie, nie było, niestety dziewiców nie było.
Dziewice były? No,
Bardzo, bardzo mi przykro, <laughs> bardzo bym chciał. O, fajnie by było. Nie, nie. E, ale po prostu...
to się mylą, widzisz, jednak muzułmanie.
E, chyba tak, no nawet na sto procent. I, i mi się, e, jak ja...
Się tak zastanawiam, bez ciała, po co im te dziewice by były? No, taki jakiś duchem.
Duchem, duchem, duchem. Duchem ją. <laughs> Dobijmy ją duchem. E, mydłem, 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 tak nawiązując, tak.
Mydłem. Dobijemy go mydłem.
No tak, dokładnie. <laughs> Dokładnie.
Dobra, dziewic nie było.
Mhm.
Tęczowego mostu też nie było.
No nie.
To co było?
Eee, wiesz co, ja ci powiem takie coś, że, że pytanie, e, było wszystko, wszystko to, co nie odbieramy tutaj zmysłami na, tutaj na ziemi. E, że nie jesteśmy nawet do końca w stanie to nawet rozumem objąć, a tam wszystko jest tak zrozumiałe i tak e, e, ze sobą połączone, e, że to jest dosłownie jesteś pytaniem i odpowiedzią w tym samym momencie, tak? Druga kwestia, że zdaję sobie sprawę, ja już nawiązywałem do odcinków, w poprzednich odcinkach właśnie do tej wypowiedzi, że pamiętam w tym stanie, bo miałem taki przebłysk, że ja w żaden sposób się nie utożsamiałem z ciałem, które leżało, tak? I to było zaskakujące, że nawet nie, było mi tak dobrze, że nawet nie chciałem tutaj wracać, tak? Um, powiem szczerze, że tam dopiero, tam to dopiero się żyje, tak? <laughs> Można powiedzieć. Albo doświadcza. I to, dla mnie to jest to, że mm, zdajemy sobie sprawę, że to jest, jakby powiedzieć, świadomość, duch i dusza, e, chociaż różnie ludzie e, używają nomenklatury, że okazuje się, że jest jakby stała, albo jakby zmienia się jakby pod wpływem jakby zebranych doświadczeń, ale E, opakowanie się tylko wymienia, tak? Że ja mam takie wrażenie, że to jest, że to jest takie, to nasze życie to jest takie pyk i następne, pyk i następne, pyk i następne. A cały myk polega na tym, żeby się od tego koła tej wariacji uwolnić, tak?
Uwolnić.
Że, nie, że, że yy, ja pamiętam te uczucia, kiedy ja tutaj jakby wróciłem, to jest to, to ja już się po raz enty powtarzam, ale to uczucie właśnie kobiety mnie bardzo dobrze zrozumieją, jak jest bardzo niewygodne buty, tak? Że po prostu bardzo niewygodne buty, uczucie bólu, chłodu i takiego mm, niepokoju, tak? I, y, po prostu staram się to ubrać i y, ja wiem teraz, jak się czują dzieci, które wyszły z łona matki na podobnej zasadzie. Ten chłód, ból y, mm, i po prostu ja nie byłem zadowolony, że tutaj jestem, tak? Y, I uważam, że y, to jest zakłamanie w pewien sposób, które mamy narzucone, że tutaj, że to jedno życie i, i, i tym podobne, no to na tym się nie kończy. Nawet sami ateiści są, że tak powiem, najba- najbardziej spragnieni Stwórcy albo Boga, tak? Więc uważam, że powinniśmy mimo wszystko, to nie chodzi o to, że ja na, na, naganiam kogoś na, na otwarcie się duchowe czy jakieś praktyki, ale zrozumieć to, że docenić to, co mamy, że jesteśmy tu i teraz na doświadczenia, na bliskich, na te emocje, żebyśmy <laughs> właśnie wychodzili stąd z radością. Mimo wszystko celebrując życie, radość, nawet w tych sytuacjach jak rozmawiamy, to żebyśmy umieli się śmiać, sami z siebie.
I cudownie. Problem polega na tym, że urodziny da się obchodzić periodycznie, natomiast śmierć nie.
No nie, no nie.
Nie da się jej świętować.